Cześć, siemano, witam Was Wędkarskie Świry, witam Was w kolejnym odcinku. Niestety dzisiaj nie z nad wody, a u mnie, jesteśmy u mnie w domu. Postanowiłem, że zorganizuję taki delikatny, malutki konkursik na 2000 subów. Tak, dokładnie, jest już nas ponad 2000, 2000 pozytywnych wędkarzy, więc z tej okazji postanowiłem zorganizować dla Was konkursik, w którym do wygrania są oto te rzeczy tutaj przede mną. Główną nagrodą jest kołowrotek Matrix Aquos Ultra pojemności 4000. Na kołowroteczek jest nawinięta żyłeczka Tandem Bitesa 0,25 z tego co dobrze pamiętam. Pelet Undercarpa, truskawka ryba 20 mm. Druga paczuszka to są kuleczki 20 mm czosnek. No i na koniec pełny, pełniutki literek Bostera XXL Tandem Bitesa o smaku wanilii. Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? Nic prostszego, trzy główne punkty. Udostępniamy film promocyjny u siebie na Facebooku, subskrybujemy kanał, jeżeli już kanał subskrybujecie, wiadomo, nie trzeba tego robić. I trzecia, najważniejsza sprawa, w komentarzu pod filmem na YouTubie trzeba zamieścić komentarz gotowe. Wpisujemy gotowe z dużych liter. Zabawa i konkurs potrwa 2 tygodnie. Za 2 tygodnie wyzlosujemy jednego szczęśliwca z wszystkich komentarzy, które znajdą się pod filmem. Życzę Wam wszystkim powodzenia, zapraszam do wspólnej zabawy, a my widzimy się za tydzień już nad wodą. Do zobaczenia nad wodą. Siemanko.